Od dwóch miesięcy trwa już remont, trwa adaptacja, zmieniane jest poszycie dachowe w pierwszej kolejności. Przewidziane jest to na dwa do trzech lat. I jest ona przeznaczona, ta przestrzeń, na stałą prezentację sztuki współczesnej, sztuki dwudziestego wieku. To jest ponad dwa tysiące metrów kwadratowych, plus jeszcze zaplecze magazynowe, pracownie techniczne. Tego typu rzeczywiście przestrzeń, która w sposób zdecydowany poprawi warunki ekspozycyjne w całym gmachu głównym. Wystawa polskiej sztuki współczesnej pokazuje jej rozwój w sposób chronologiczny, od okresu dwudziestolecia międzywojennego, od prac Tadeusza Makowskiego, Leona Chwistka, przez Starzewskiego, Witkacego, aż do okresu zupełnie ostatniego. Kończy się pracami generacji Kozyry, Althamera, Bałki. Pokazuję tutaj pełny przegląd tendencji i kierunków, które w tym okresie dominowały w sztuce polskiej, które decydowały o jej charakterze. Cechą charakterystyczną tej ekspozycji jest prezentacja wielu dużych zestawów prac najwybitniejszych artystów. Największa kolekcja prac Magdaleny Abakanowicz w Europie, duży zestaw prac Tadeusza Kantora, obszerna pre- prezentacja dzieł Aliny Szapocznikow, Jana Lebensteina czy innych twórców, którzy w sposób znaczący wpłynęli na charakter, na tendencje, na obraz tej sztuki, bardzo charakterystyczny, inny niż w innych częściach Europy, inny niż w innych realizacjach.
Każdy z artystów i każdy z eksponatów posiada obszerną informację w języku polskim i angielskim o twórcy i o prezentowanej pracy. Równocześnie działa tutaj pewien system przewodnika, który może być odsłuchiwany ze słuchawek. Jest specjalna ścieżka zorganizowana dla osób niewidomych z kilkunastoma reliefami do zapoznania się i oczywiście też z nagraniami informacyjnymi na ich temat.